O czym jest ta książka? To historia gospodarcza Polski i Polaków od początku dziewiętnastego wieku do dzisiaj. To historia gospodarcza ziem polskich od początku rewolucji przemysłowej aż do wstąpienia Polski do Unii Europejskiej, aż do transformacji systemowej. Szukam w niej odpowiedzi na pytania, które od dawna mnie nurtowały. Czy zabory rzeczywiście przyspieszyły rozwój ziem polskich? Czy na pewno Galicja była tak biedna, jak opisywał to Stanisław Szczepanowski, a Poznańskie zyskało na zaborze pruskim tak dużo? Czy rzeczywiście Królestwo Polskie stało się przemysłowym centrum Rosji, a dzięki temu powstała polska burżuazja przemysłowa? Jakie były konsekwencje gospodarcze wielkich wojen na ziemiach polskich? Jak bardzo zniszczyła je zapomniana dziś trochę pierwsza wojna światowa? A jakie były faktyczne straty wywołane drugą wojną światową? Tyle przecież o nich ostatnio dyskutowaliśmy. Czy rzeczywiście program gospodarczy Eugeniusza Kwiatkowskiego i budowa Centralnego Okręgu Przemysłowego przyspieszyły rozwój Polski w okresie międzywojennym tak bardzo, że uzasadnione jest dzisiaj marzenie każdego prawie polityka o tym, by mieć swój mały własny C O P? Czy okres socjalizmu państwowego to czas rzeczywistej, prawdziwej i głębokiej modernizacji państwa i gospodarki? No i wreszcie opowiadam o tym, jak niezwykły był cud czasu transformacji. Jeśli Państwo też szukacie odpowiedzi na takie pytania, sięgnijcie do mojej książki.